Siema, dzisiaj wideo z domu, bo mam wolne, ale muszę się wspomóc czymś, ale jestem jakiś taki napuchnięty. W ogóle nie spałem, nie mogłem spać. Tragedia, dlatego trzeba się wzmocnić i mam coś takiego. Dzik Energy Pineapple, czyli ananasek, dobrze mówię? Napój energetyzujący gazowy, gazowany o smaku ananasa. Zgadza się. Bez cukru standardowo. Dziki są bez kalorii. Znaczy no tam trzy kalorie w stu mililitrach to tam nic z tego, nie? zero kalorii, dwieście miligramów kofeiny, zero cukru, witaminy z grupy B. Zobaczymy, czy będzie dobry. Dziki to już jest klasa sama w sobie obok Monsterów, więc zobaczymy, czy będą trzymać tak wysoki poziom. Jeszcze standardowo test otwarcia jedną ręką. Hop. Ach, bardzo ładnie. Test zdany. Dobra, dzik wypity i powiem szczerze, szału nie ma. A nie czuję różnicy między takim dzikiem za pięć pięćdziesiąt a tymi energetykami B-Power z Biedronki. Także jeżeli o mnie chodzi, to osobiście nie dopłacałbym do takiego dzika. Wol-, wolałbym zakupić takiego B-Powera, no tych biedronkowych energetyków, nie? Tak w skali, no nie, nie czuję różnicy po prostu. To jest o dwa złote droższe, czy dwa pięćdziesiąt droższe, a no nie czuć różnicy, więc po co przepłacać, jeżeli coś smakuje tak samo. Ogólnie jest dobry, nie powiem, że nie, jak najbardziej smaczny, tylko po prostu biorąc pod uwagę cenę, nie jest to, nie jest to opłacalne. Wiadomo, będąc fanem chłopaków z W K Dzik, jak najbardziej spoko, ale no ja biorąc pod uwagę cenę, e, oceniam go pięć na dziesięć. Takiego tak samo smakującego B-Powera oceniłbym na siedem osiem, bo kosztuje przez pół i to w sumie tyle. Także jeżeli o mnie chodzi, jak najbardziej polecam, a, ale lepiej ku-, zakupić B-Powera, więc kciuk w górę, do powtórzenia jak najbardziej. Pozdro.